Szczęść Boże, cześć! Dzisiaj drugiego maja i jest to tak nietypowo, bo uroczystość Matki Bożej Królowej Polski. Zapraszam Was do rozważania dzisiejszej Ewangelii, dzisiejszego słowa, a przede wszystkim tej, która jest matką. To, co zwraca moją uwagę najpierw w tej dzisiejszej Ewangelii, to to, że Pan Jezus ujrzał matkę, to, że ją zobaczył. I pewnie w naszym życiu wiary jest taki czas, kiedy nie widzimy matki, nie widzimy Maryi, ale przychodzi chwila, kiedy trzeba ją rzeczywiście zobaczyć. Jaka jest rola Maryi w historii zbawienia? Doskonale o tym wiemy, że ona powiedziała to swoje fiat, że ona przyjęła do swojego matczynego łona Pana Jezusa. Ale jaka jest jej rola w Twojej historii wiary, w mojej historii wiary? Ona też chce przyjąć nas do swojego łona, do swojego serca, pod swoje serce. Chce nas, można powiedzieć, urodzić w jakimś sensie do nowego życia. A dzieje się to z woli Pana Jezusa, bo On od razu widzi obok swojej matki stojącego ucznia. Pan Jezus, można powiedzieć, widzi każdego z nas, każdą z nas obok Maryi. My stoimy obok niej. Można powiedzieć troszeczkę tak przekornie, że to oznacza, że Pan Jezus pokazuje, mówi swoim wzrokiem o tym, że jesteśmy dla Niego tak samo ważni jak Maryja, że mamy także swoją rolę w historii zbawienia. Ta, która jest także naszą matką, ta, która w jakiś sposób nas rodzi, stawia nas obok siebie. Jesteś ważny, jesteś ukochany, jesteś oddany pod opiekę matki. Oznacza to również, że my siebie nawzajem mamy otaczać jakąś opieką. Zaopiekować się drugim człowiekiem, zaopiekować się drugim chrześcijaninem.
Może to jest zadanie na dzisiejszy dzień, żeby rozejrzeć się, kto potrzebuje mojego zaopiekowania się, kto potrzebuje mojego dostrzeżenia. Pan Jezus ujrzał matkę. Zobacz Maryję. Pan Jezus ujrzał stojącego obok niej ucznia. Zobacz siebie obok matki, zobacz siebie obok Maryi, ale zobacz obok siebie także tych wszystkich, którzy potrzebują miłości, a jest ich wielu. Na koniec modlitwa. Panie Jezu, proszę Cię, żebym dostrzegł Maryję, żebym dostrzegł jej matczyną miłość, ale także Twoje spojrzenie na mnie, na moim życiu, żebym potrafił oddawać się w ręce Maryi, ale także sam przyjmował w swoje ręce, do swojego serca tych, którzy potrzebują opieki, potrzebują miłości. Panie Jezu, teraz chcę oddać siebie pod opiekę Maryi, Królowej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, za to bardzo takie pewnie krótkie rozważanie, ale ukoronowane, ukoronowane obecnością Maryi. Nie zapomnijcie zasubskrybować, polubić, zostawić jakiś komentarz i udostępnić ten filmik, a ja Wam z serca błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trzymajcie się, pa!